Siemanko w nowej serii na moim kanale, gdzie zostałem trenerem RC Lens. RC Lens, możecie mi napisać w komentarzu, jak bardziej poprawnie, czy RC Lens, czy RC Lens, albo jeszcze może inaczej. No ja słyszałem te dwie formy, więc jak coś piszcie śmiało w komentarzu. No i w końcu kariera Ligue 1. Bardzo wiele razy słyszałem, żebyście chcieli zobaczyć nawet RC Lens. Kiedyś robiłem ankietę, w której wygrała to nawet do poprzedniej edycji i więc w końcu to zrobiłem. Mam nadzieję, że zostawicie dużo łapek w górę pod pierwszym odcinkiem. No i oczywiście liczę na wasze propozycje transferów. Powiem wam tak, no już te pierwsze okienko jest za mną, ale pamiętajcie, że piszcie swoje propozycje transferów, kogo bym mógł kupić do tej serii. W tle widzicie materiał, ja wam trochę poopowiadam, że moim celem oprócz wygrania Ligi Francuskiej jest kupowanie, ogólnie chcę kupować Francuzów i piłkarzy, wiecie, narodowości afrykańskiej, bo takich najwięcej jest trochę właśnie we Francji i chciałbym się skupić na takich właśnie regionach, więc piszcie śmiało w komentarzach, jakich piłkarzy byście chcieli kupić. Dla mnie ten pierwszy sezon zawsze jest takim przejściowym, nie chcę robić jakichś wielkich roszad w składzie. Kupuję zazwyczaj młodych piłkarzy, których mogę rozwinąć, zobaczyć, jak przez sezon się rozwiną, a potem zobaczymy, co z nimi dalej. I tak samo było w tym odcinku. Oprócz spotkań idą transfery ogólnie młodych piłkarzy, którzy są perspektywiczni, którzy mogą się rozwinąć w jeden sezon naprawdę szybko i bardzo dużo. A potem zobaczymy, jak ten skład będzie się rozwijał. Co, wygrać Ligę Francuską? Ogólnie Lens było drugie w tym sezonie, chyba 2 punkty za PSG, więc tak naprawdę byli blisko mistrzostwa. Wracają do Ligi Mistrzów po ponad 23 latach. No i co? A my postaramy się zdobyć kolejne mistrzostwo tą drużyną, bo czemu by nie? Tutaj pierwsza oferta, sprzedajemy Wesleya Saida i Seko Fofana do Bayernu. Powiem wam, że tutaj trochę zaszalałem, chciałem aż 50 milionów od Bayernu. I ta kwota była tak duża, że oczywiście Bayern się nie zgodził, to 45. Ale stwierdziłem, że nie będzie łatwo. Fofanę mogę sprzedać, bo ogólnie odszedł, więc też tak trochę myślę, że może go po prostu sprzedam w tym okienku. No zobaczymy. Ale też nie będzie tak łatwo, że wiecie, a bierzcie sobie za 20 zł go i olo. Pierwszy nasz transfer, który sprzedajemy, Wesley Said, no niby mnie grał, więc 4 miliony zawsze się sprzedadzą. Tutaj dostałem fajną ofertę od Milanu. De Ketelaere plus gotówka za Seko Fofanę, no ale ja chcę co najmniej 15 milionów za Seko Fofanę. No ale Milan nie chce dać więcej, więc moim zdaniem ta oferta jest zła. No nie wiem, że Ketelaere ma duży potencjał, ale 7 milionów to chyba sobie trochę jaja robić. Tutaj dostałem kolejną ofertę z Włoch. No i tutaj trochę mniejsze wymagania od Bayernu, bo chciałem 30, te 7 milionów, te 35 za Seko Fofanę. Jak go sprzedamy, no to go sprzedamy, no.
Ja tu nie będę płakał nad rozlanym mlekiem. No i właśnie Seko Fofana przenosi się do Juventusu, nie do Arabii Saudyjskiej. W ogóle szkoda, że do Arabii Saudyjskiej, no bo Lens awansował do Ligi Mistrzów i tam by fajnie było zagrać, no ale widocznie lepsza jest Azjatycka Liga Mistrzów, wiecie. Azjatycka Liga Mistrzów też fajna sprawa. No i czas na mój pierwszy transfer. Seko Fofanę zastępuje Yusufem Fofaną z Monaco, więc tak naprawdę liczba Fofany w składzie musi się zgadzać. I to jest naprawdę, no praktycznie wydaliśmy większość gotówki, 2/3 kwoty. Ale mamy nowego Fofanę z numerem 8, więc tak naprawdę jakby ktoś nie wiedział, to by mógł nie zauważyć, że to nie jest Seko Fofana. Wiem, różnią się wyglądem, twarzą i w ogóle. Ale Yusuf Fofana za 27 milionów z Monaco do RC Lens. Wymieniłem Fofanę na Fofanę i myślę, że to jest naprawdę mega transfer, 23 lata, piłkarz, który ma mega potencjał, by się rozwijać. Drugim naszym transferem jest zakup gruzińskiego napastnika z FC Metz, to jest Mikautadze. Ogólnie poprzedni sezon w Ligue Duo, który się właśnie zakończył, miał aż 22 bramki, 8 asyst. Georges ma fajny też potencjał, będzie naszym takim zmiennikiem, może grać na skrzydle, może grać w ataku. I tak jak wam wcześniej mówiłem, no ten pierwszy sezon jest taki przejściowy, kupuję trochę słabszych piłkarzy do rozwijania, by zobaczyć co i jak, bo nie chcę oczywiście robić jakiejś wielkiej przebudowy. Ogólnie miałem tylko 16 milionów na transfery, więc Fofana trochę pomógł. Kolejnym transferem jest skrzydłowy z Belgii, Balik Wisia, tak? Balik Wisia? Balik Fisa, tak jest. Z Royal. Wiem, że w innej karierze był mi proponowany, więc stwierdziłem, zobaczymy go tutaj. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Może grać również jako napastnik, więc zobaczymy. Kolejny piłkarz to środkowy obrońca kupiony z Toulouse, jak się nie mylę. Wybaczcie mi za wymowę nazwisk francuskich. Roald? Roald? Ja nie umiem francuskiego, ja nawet polskiego nie umiem, więc Kostucha nic nowego. Obrońca z Toulouse. Myślę, że fajny do rozwijania. Będzie moim zdaniem grał trochę często, bo będę stał na tych piłkarzy. No i aktualnie ostatni na ten moment transfer, taki trochę mój, Adil z Lorient. Ojej, tego nie będę mówił, Adil. <laughs> 71 overalla, tak możecie stwierdzić, ale ma 20 lat. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał. I na razie tak to wygląda. Młodo, idzie młodość. No, tak jak ja robię na początku. I czas na pierwszą konferencję. Jules Kudemo udał się na pierwszą konferencję przed meczem z Lille. No i zobaczymy, jak Racing Club de Lens zaprezentuje się w tym odcinku.
W ogóle w tym debiucie. Piszcie śmiało, co myślicie o moich transferach. Piszcie śmiało swoje transfery, piłkarze, jakbyście chcieli zobaczyć. Dodam sobie ich do listy życzeń. No Fofana, liczba Fofany się zgadza. Fofana jest naprawdę, to będzie dobry transfer. No i Kudemo, Pasoszą. Lecimy na meczyk, bo nie ma co już się zatrzymywać. Czas na Ligue 1. Gramy z Lille na ich stadionie w pierwszej kolejce. Od razu ciężkie spotkanie. No, miejmy nadzieję, że wygramy. Tutaj zobaczycie mój skład na ten mecz. Będę grał taką formacją, jaką gra Lens, więc zobaczymy, jak będzie mi to szło. Jest Frankowski, Granit, Daso, Medina, Machado, Fofana z Abdul Samedem. No i to trochę niespodzianka, Cabot, Openda i Balikwisha. Bardzo liczę na tego Opendę. Na ławce widzicie, że nie ma Buksy, ale Buksa też na pewno dostaje swoją szansę. Pierwsza akcja nasza w tym meczu. Podaje do Balikwiszy, tem do Machado, Machado w polu karnym, podaje do Fofany, Fofana! Ale Chevalier broni. Ten bramkarz ma 77 overalla. Ja pamiętam, kiedy on miał 17 lat i był taki, wiecie, mega talentem i na razie nadal jest, myślę, że piłkarzem bardzo rozwojowym. Tutaj Lille miał swoją akcję Bayo Jajo, ale nie trafia. Kolejna akcja Lens, Cabot podaje do Opendy, Openda, który przeszedł za prawie 50 milionów do Lipska. Mega transfer. No zobaczymy, czy ja dostałem taką ofertę. Akcja Lille, druga połowa. Prawa strona boiska, nie wyświetlało mi się, kto gra przy piłce, więc jest super. Tutaj małe zamieszanie, ale Samba broni. W ogóle Brice Samba jeszcze w zeszłym sezonie grał w Championship, w tym grał Lens, no i został najlepszym bramkarzem ogólnie Ligue 1, więc to jest naprawdę mega wyróżnienie. Tutaj kolejna akcja i znowu Samba broni. Ogólnie w tych karierach trafiam na dobrych bramkarzy. Jonathan Bamba, tutaj fatalny błąd Kevina Danso, tutaj Granit też robi fatalny błąd, podanie do Remiego Cabeli, Cabela faulowany, ale nadal piłkę ma Lille, Bayo do Bamby. No i niestety tutaj się nie popisałem w obronie i niestety nasi rywale obejmują prowadzenie. Jonathan Bamba na 1-0. Smuteczek. Ale lecimy z akcją. Openda do Cabota. Cabot wchodzi w pole karne, szybszy niż Jose Fonte. Strzela. Broni bramkarz, jest też słupeczek. Niestety nie ma gola. Bayo Jajo do Segrowa. Te Bayo Jajo mi się kojarzy z Nexiomem, dlatego tak mówię. Mam rzut karny, tutaj niestety faul Kevina Danso. Też piłkarza, który może odejść, bo ma oferty. Ogólnie oferty są za Opendę i Danso ogólnie. Ale ja sprzedałem Seko Fofany i myślę, że nie będę chciał sprzedawać za darmo tak naprawdę za małe kwoty pozostałych piłkarzy. Tutaj za szybko się rzuciłem, jeszcze mnie kurde podcinką Bayo Jajo zrobił. Niestety 2-0. Debiut w Ligue 1 nie najlepszy, bo przegraliśmy ogólnie to spotkanie właśnie takim wynikiem. No Żule Kudemo nie najlepszy debiut, no ale spokojnie. To trzeba, wiecie, poukładać wszystko, będzie git.
No i czas na ostatni transfer. Stwierdziłem, że postaram się wypożyczyć Warren Zaire Emery, mega talent francuskiej piłki, mega talent PSG. A jak wiemy, PSG te swoje talenty tak trochę marnuje, wysyłając ich do innych klubów. Stwierdziłem, że ja wiem, że może z Emerym być inaczej, bo stawiam tego piłkarza, ale postaram się go kupić. No i udało nam się wynegocjować wykup za 4 miliony na koniec sezonu, co jest naprawdę wielką promocją, bo on już po końcu tego odcinka miał wartość 6 milionów. Bardzo chciałem tego piłkarza, wypożyczyłem go, zobaczymy, jak się będzie u nas rozwijał. Roczne wypożyczenie, bo przyjął tą ofertę, jak się potem zobaczycie. Trochę wybiegłem do czasu, ale gramy z Lyonem, więc kolejny ciężki mecz. <clears throat> No i Openda w tym meczu postanowił skraść show. Pierwsza jego bramka w 11 minucie, świetna kontra. No Openda jest szybki, no co wam mogę powiedzieć, to jest bardzo szybki piłkarz. Nie da się tak łatwo <clears throat> jego złapać. No i prowadzimy 1-0. Kolejna akcja Fofana znowu do Opendy. Openda, zobaczcie, ile ma miejsca. W ogóle fatalnie gra w Lyon obronie, to Openda jeszcze na prawą nogę. No kapitalnie gra ten belgijski napadzior. On będzie naszą gwiazdą, dopóki ktoś go nie kupi. Kolejna akcja Openda. No i Openda w pierwszej połowie ma hat-tricka, więc niesamowity chłopak, po raz kolejny to powtórzę. Hat-trick w pierwszej połowie. Robi co chce, a my rozpoczynamy drugą połowę. Akcja naszych rywali Lyonu. Tu wymiana piłki, boom, uderzenie, ale Samba, Samba, Deżonej, broń. Rzut rożny, kolejna akcja Lyonu, na krótko do Melameda. Melamed ogrywał w Onany z polu karnym, podaje do Boatenga, ten do Cucurella, Tagliafico, ale Samba, broń, Samba, Deżonej. Kolejna akcja, tym razem nasza, Frankowski podaje do Thomasona, ten przyjmuje piłkę, wygrywa pojedynek z Lovrenem. Thomason w polu karnym, 4-0. Ogólnie gromimy w tym meczu Lyon. Ogólnie o wiele lepsze spotkanie z Lille zagraliśmy. Lyon nie miał z nami żadnych szans. Szkoda tylko, że strzeli jedną bramkę. No nie było czystego konta. To Ryan Cherki, Balkoda, Lacazette. No i niestety 4-1. Szkoda, że nie zachowaliśmy czystego konta. No ale no. Jest wygrana. Pierwsza wygrana Kudemo jako trenera. Lens, a Openda zabiera piłkę do domu. Hat-trick. No i Zaire Emery przychodzi do nas i bardzo liczę ten młody francuski talent. No wiem, zobaczymy, jak to się rozwinie. 4 miliony to jest śmieszna kwota, ja go na pewno wykupię. Patrzcie, jakie statystyki. 16 lat, 71 overalla. To jest potencjał na bycie no, wyjątkową gwiazdą. No ogólnie w rzeczywistości również ma potencjał niesamowity. Ciekawe, czy PSG na niego będzie stawiał, czy potraktuje jak wszystkich pozostałych wychowanków. No bo Akademia PSG naprawdę szkoli świetnych piłkarzy, tylko oni grają poza PSG.
Jak na przykład Nkunku, wiecie, jaka kariera się potoczyła. Musa Diaby również robi fajną karierę. No jestem. Guendouzi też również fajną karierę robi w Marsylii. No, więc dlatego ja kupiłem sobie tego młodego piłkarza. Z Auxerre remisujemy, byłem bardzo rozczarowany. Stwierdziłem, że gramy kolejne mecze z Angers. Gramy u siebie. No i tutaj Luis Openda. Ostatnim meczu 3 gole w 3 ostatnich meczach. No ogólnie 3 bramki w ostatnim meczu. Czy Belg podtrzyma swoją genialną formę? No zobaczymy. Rozpoczynam to spotkanie. Tutaj Thomason wygrywa piłkę. Złe podanie tam Emery'ego, który debiutuje w pierwszym składzie ogólnie w tym meczu. Tutaj Openda. Openda do Emery i Emery w swoim debiucie w pierwszym składzie Lens strzela gola już w trzeciej minucie. Ten to ma wejście. I ogólnie był bardzo aktywny Zaire Emery. Tutaj kolejna akcja, ten strzał był naprawdę słabiutki, ale widać ten potencjał tego piłkarza. Akcja naszych rywali tutaj przed pole karne, podanie wchodzi w... To dobre uderzenie ogólnie, ale na szczęście nie było gola. Tutaj Fofana do Balakwisza. No na razie jestem rozczarowany tym piłkarzem. Nie gra mi się jakoś nim wybitnie. Zobaczymy, co będzie z nim dalej. Dumbia, oczywiście nie Sejdu, Dumbia do Niane, Ibrahima Niane, ale na szczęście broni Samba. Samba, Dejane. Kolejny, ta pierwszy chyba rzut rożny w tym meczu, taki Bentaleb na krótko do Dioniego, Dioni. Barberis, Barberis to zrobi. Abdelli znowu, świetna akcja, ale broni nasz golkiper. Druga połowa, Thomason do Frankowskiego, Przemek Frankowski w pole karne, Openda, 2-0. Luis Openda, Openda. Mamy gola 2-0. Ale niestety gol kontaktowy. Ibrahima Niane. Kiedyś go kupowałem do kariery, bo fajny, szybki piłkarz ogólnie. Niestety remisik. 2-1. No i ogólnie 2-1 kończyć to spotkanie, więc wygrywamy kolejny mecz. Dobry to był w ogóle mecz. Kudemo, Żulejdzie, podziękować trenerowi rywali. No i to ciekawa celebracja naszych piłkarzy. W takim stylu jakiejś to robiła reprezentacja Islandii na Euro 2016. Chociaż że kibice tak trochę nie reagują jak trzeba. No ale jolo. Kolejny mecz 3-0. Mikautadze, pierwsza bramka, Frankowski i Openda. Więc Franek i Mikautadze pierwsze gole w tym sezonie. No i kolejny mecz. Matias Pere Lage, zdobywca 3 goli w ostatnich 3 meczach. Czy dzisiaj również pokona bramkarza rywali? No zobaczymy. Na pewno Zaire Emery ma chrapkę na kolejną bramkę. To i fajna akcja. Niestety młody francuski gwiazdor nie strzela gola. Kolejna akcja Thomason. Thomason w polu karnym, trochę wycofał się do środka. Thomason uderza, strzał zablokowany. Fofana, Frankowski, Frankowski do Zairego Emery. Emery.
Drugi mecz w pierwszym składzie i druga bramka. No on jest niesamowity. Nie wiem, czy z Clermont go nie dałem w pierwszym składzie, już nie pamiętam, ale chłop jest świetny. Nasi rywale, właśnie Pereira Lage do Elisa, ale Elis to fatalnie uderzył. Naprawdę to było słabe uderzenie. Rzut wolny, tutaj Fofana wygrywa pojedynek, piłka do Abdul Sameda. Abdul Samed, idziemy z kontrą. Abdul Samed, czy idzie sam? Chyba idzie sam Abdul Samed, idzie sam, nie zatrzyma się. Abdul do środka, Costa do Fofany. Fofana 2-0. Yusuf Fofana 2-0. No i ten mecz kończy się właśnie takim wynikiem. Wygrywamy 2-0 z naszym rywalem i kolejne 3 punkty wędrują na nasze konto. Na razie spoko. Ja jestem za dobry w tą FIFA. Ale dobra. No kolejny mecz z Troyes symulujemy. No i niestety znowu gubimy punkty. No na tej symulacji gubimy punkty. No ale wiecie, no będę też symulował, żeby nie było od razu tak łatwo. No ale z nim przegraliśmy. I na ostatni mecz Montpellier wygrywamy 4-2 i 4 bramki strzela Openda. On jest niesamowity. Ten piłkarz jest niesamowity. Następny mecz, kolejkę, odcinek rozpoczniemy meczu z Marsylią. 4 punkty do Lille. Więc myślę, że powalczymy o coś w tym sezonie. Dwa remisy na symulacji, porażka ja. 3 mecze wygrałem. No i Openda świetny, Fofana i właśnie Zaire Emery po 2 bramki. Więc naprawdę młody Francuz. Zobaczymy. Potwierdź wykup. Na razie nie mam pieniążków, ale jeśli sprzedam kogoś w zimie, to od razu daję potwierdź wykup, żeby mieć tego piłkarza już u siebie. Za 4 miliony, Bush aktualnie jest warty 6, więc to jest naprawdę mega deal. No i co, to tyle w tym pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i zapraszam Was na kolejne. Na razie piąteczka.